Witam Was serdecznie w filmiku z serii Kilka słów na temat. Dzisiaj opowiem Wam o włóczce Papatya Sundae. Bardzo dawno nie było już takiego filmiku. Ostatnio w moim sklepie pojawiło się trochę nowości. Postanowiłam pokazać Wam, tym bardziej, że bardzo zaciekawiła Was ta włóczka, kiedy pokazałam ją na Facebooku. Jest to włóczka typowo na lato. Jeżeli chodzi o parametry, to w 100 gramach ma 320 metrów, więc jest dosyć cienką włóczką. 100% mikrofibra akryl. I ja przyrównałabym ją do bardzo znanej i dosyć lubianej przez Was włóczki Alize Diva, Diva Batik konkretnie, bo Papatya Sundae są to tylko batikowe, kolorowe włóczki. Dokładnie jest niewiele odcieni, bo tylko 8, ale przeważają takie soczyste, tęczowe, typowo letnie kolorki. Myślę, że spodobają Wam się. Jeżeli chodzi o przejścia kolorów, to są to dosyć krótkie przejścia kolorów, szybko się zmieniają. Także nie jest to włóczka z tych typu ombre, na przykład z kokonków czy flowersów, czy Diva Batik Ombre. Nie jest to w ten deseń, bo przejścia kolorów są dosyć szybkie, krótkie i będzie ona tworzyć taki pewien rodzaj melanż. Jeżeli chodzi o dotyk, to jest niesamowicie miła i mięciutka w dotyku, także polecam osobom, które są wrażliwe, nie lubią jak ich coś tam drapie, gryzie, dla dzieci, właśnie alergików, osobom o delikatnej, wrażliwej skórze. Na co może się ta włóczka nadawać? Na przykład na wszelkiego rodzaju ubrania na lato, na przykład topy, sukienki, bluzeczki, chusty, takie ażurowe poncza. Jeżeli lubicie takimi grubszymi nićmi szydełkować, to możecie również spróbować zrobić serwety, obrusy. Zauważyłam, że z Divy również robicie takie kolorowe i wychodzi to całkiem fajnie.
Dla dzieci również polecam. Dodam tylko, że włóczka ta w robótce w dotyku będzie lejąca, taka dosyć mięsista i lejąca. Będzie po prostu taka jak diwa, dosyć ciężka, co daje bardzo fajny efekt na lato, bo nie przegrzewa. Oczywiście jeżeli chodzi o skład, no to mógłby mieć troszkę szlachetniejszy. Nie ma co ukrywać, że jest to 100% akryl. Akryl na lato no jest jaki jest. Lepiej jakby było tu odrobinę innego naturalnego włókna, bawełny, bambus, wiskoza i po prostu byłaby ona jeszcze przyjemniejsza. Natomiast jeżeli chodzi o takie ażurowe robótki, jakieś bluzeczki, sukienki, spódniczki ażurowe, no to jak najbardziej nadaje się taka włóczka akrylowa, bo dziury i tak tam są, i tak ciało oddycha. Proponuję użyć producent szydełka od 2 do 3 mm. Oczywiście wszystko zależy od czego, do czego będziemy to używać. Jeżeli chcecie zrobić gęstą i ciasną robótkę, na przykład jakąś bluzeczkę gęstym wzorem, no to szydełko 2, 2,5. Jeżeli coś luźniejszego, jakaś chusta, poncho, no to 3, 3,5. Wydaje mi się, że powinno tutaj super się sprawdzić. Druty tutaj nie zarekomenduję, ponieważ średnio się znam na drutach. 3-4 mm producent poleca. Jakie jeszcze tu parametry? Oczywiście jest to włóczka turecka, jak większość włóczek, które mamy dostępne. Włóczkę tą możecie kupić w moim internetowym sklepie karolinaszydelko.pl, także zapraszam. Bardzo ona przypomina również bawełnę merceryzowaną. Przygotowałam tutaj prawdziwą 100% bawełnę merceryzowaną, czyli taką, która jest dobrze skręcona, śliska i błyszcząca. Podobnie ta włóczka jest fajnie skręcona, tak satynowo błyszcząca i naprawdę bardzo miła i miękka w dotyku. Chyba nawet jeszcze delikatniejsza niż bawełna. Oczywiście nie ma co ukrywać, że jest tańsza niż taka tradycyjna bawełna, bo jeśli dobrze orientuję się, to taki motek, no nie pamiętam dokładnie, ale 8-9 zł może kosztować bawełny w 50 gramach oczywiście, a ten 100 gram kosztuje około 13 zł. Oczywiście ceny się zmieniają, różnią, także wychodzi to korzystniej cenowo.
Wydaje mi się, że już na jej temat mogłam powiedzieć wszystko. Tutaj jest kolor 08. Także chyba wszystko tutaj Wam powiedziałam. Ja pracuję dla Was nad nowym projektem. Już chwalę się na Instagramach, na Facebookach, co robię następnego. Także osoby, które mnie śledzą, już wiedzą. Zapraszam na mój Instagram, Facebook, wszystkie dane tam będziecie mieli na początku filmiku oraz w opisie pod filmem są przekierowania do mojego sklepu, aby można było kupić tą włóczkę. Często, co prawda lato się kończy, ale zauważyłam, że często robicie zimą już zapasy robótkowe, jakieś bluzeczki, spódniczki na lato. Także postanowiłam właśnie teraz tą włóczkę pokazać, bo przed nami długie, długie wieczory, trzeba zająć ręce i umysł i właśnie zająć się szydełkowaniem. Mam nadzieję, że się spodoba Wam. Jeżeli oczywiście już macie doświadczenie z tą włóczką, to bardzo proszę podzielcie się w komentarzu pod filmem, co o niej sądzicie, jak się sprawdza, może macie jakieś zdjęcia już gotowych robótek, to bardzo zapraszam, żeby pochwalić się na moim Facebooku czy Instagramie, oznaczyć mnie. Także myślę, że te informacje będą dla innych bardzo, bardzo przydatne. Póki co ja już szydełkuję następny projekt. Będzie to bardzo, bardzo prosty sweterek na szydełku. Taki dla początkujących, zarówno dla kobiet i dla mężczyzn. Myślę, że będzie można spróbować. I będzie naprawdę prosty, więc warto spróbować. Póki co ja się tutaj z Wami żegnam. Przy okazji chciałam bardzo serdecznie wszystkim podziękować za komentarze, za zdjęcia pięknych prac, które mi wysyłacie. Nie zawsze mam możliwość jakoś odnieść się tak, jakbym chciała, czy w komentarzach, czy do zdjęć, bo no już kanał urósł ponad 60 tysięcy i sama po prostu nie ogarniam wszystkiego, żeby tutaj nadążyć z odpisywaniem i pilnowaniem tego wszystkiego. I bardzo proszę o wyrozumiałość w tych kwestiach. Póki co życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał.
Może coś w przyszłości powstanie z tej włóczki, dlaczego nie? Jest bardzo fajna. Myślę, że coś może powstać, tym bardziej, że inne kolorki też są bardzo ciekawe. Jest taki arbuzek, jest tęcza, także można bardzo fajne również dla dzieci, dla dziewczynek. Sukieneczki, czapeczki, jakieś chusty takie na lato. Także bardzo fajne, można kolorowe i przyjemne rzeczy potworzyć. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia do następnego filmiku.